Stacja trzecia. Pan Jezus upada po raz pierwszy pod ciężarem krzyża.
Ciężar krzyża wydawał się przekraczać siły Chrystusa, nieludzko wyczerpanego konaniem w Ogrójcu, wyśmiewanego, poniżanego i bitego przed sądami Annasza, Kajfasza, Heroda i Piłata, a przede wszystkim zmasakrowanego okrutnym biczowaniem. Wystarczyła niewielka nierówność na drodze prowadzącej w stronę Kalwarii. Wystarczyło popchnięcie przez żołnierza, zniecierpliwionego tym, że skazaniec zbyt wolno zmierza w stronę miejsca swej kaźni, by Chrystus upadł na ziemię. Jednak po chwili zaczął z ogromnym trudem podnosić się, aby dać najwyższe świadectwo swej odkupieńczej miłości. Przecież musiały spełnić się Jego słowa, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Żeby mógł przyciągnąć do swojego miłosiernego serca wszystkich ludzi, musiał najpierw dojść na szczyt Kalwarii. Musiał dać się przybić do krzyża i z jego wysokości spojrzeć na świat, który miał doprowadzić do Ojca bogatego w miłosierdzie.
Od pierwszych dni pontyfikatu Jana Pawła drugiego świat był pełen zdumienia, słysząc jego jasny i silny głos, wzywający wszystkich, aby na oścież otworzyli bramy dla Chrystusa. Dla Jego zbawczej władzy wołał i jednocześnie prosił podczas homilii dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Otwórzcie granice państw, systemów ekonomicznych i politycznych, szerokie dziedziny kultury, cywilizacji, rozwoju. Nie bójcie się. Chrystus wie, co nosi w swoim wnętrzu człowiek. On jeden to wie.
Dzisiaj często człowiek nie wie, co kryje się w jego wnętrzu, w głębokości jego duszy i serca. Tak często niepewny sensu życia na tej ziemi i ogarnięty zwątpieniem, które zamienia się w rozpacz. Pozwólcie więc, proszę was, błagam was z pokorą i zaufaniem, pozwólcie Chrystusowi mówić do człowieka. On jeden ma słowa życia, tak, życia wiecznego. Nie wszystkim jednak podobał się ten głos. Niektórzy z wielkich ówczesnego świata zdecydowali, aby głos Jana Pawła drugiego zamilkł na zawsze i przestał budzić nadzieję na zmianę oblicza tej ziemi. W konsekwencji ich decyzji w dniu trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na placu Świętego Piotra dokonano zamachu na życie Ojca Świętego. Jan Paweł przeżył ten zamach, choć po ludzku nie miał do tego prawa. To nawet nie była odwaga, wyznawał później André Frossardowi w wywiadzie rzece Nie lękajcie się. Ale w chwili, kiedy padałem na placu Świętego Piotra, miałem wyraźnie przeczucie, że wyjdę z tego. Ta pewność nigdy mnie nie opuściła, nawet w najgorszych chwilach, bądź po pierwszej operacji, bądź w czasie choroby wirusowej. Czyjaś ręka strzelała, ale inna ręka prowadziła kulę. Będąc w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na Litwie i modląc się do Matki Bożej w Wilnie w Ostrej Bramie, Jan Paweł drugi nawiązał do słynnych słów inwokacji z pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Na zakończenie modlitwy różańcowej powiedział: Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, jak mnie do życia przywróciłaś cudem. Niewiele później już w Rzymie nawiązał do tego wydarzenia. Wtedy głos mi się załamał. Wiedziałem, że Ostra Brama czekała na to wyznanie papieża. Czekała Ostra Brama i czekały także te przedziwne sanktuaria, naprzód rzymskie Koloseum, a potem Wzgórze Krzyży na Litwie, a potem tyle innych koloseów naszego stulecia po jednej i drugiej stronie tego szlaku ewangelizacji, który przebiega ku północy z Rzymu i Konstantynopola. A to wszystko było echem strzału na placu Świętego Piotra, który miał pozbawić papieża życia. A tymczasem śmiercionośna kula zatrzymała się i papież żyje, żyje, ażeby służyć.
Tak żył i tak służył aż do końca. Na wszystkich areopagach świata święty Jan Paweł drugi świadczył o Chrystusie, Odkupicielu człowieka, także osobistym cierpieniem. Jak natomiast inni wyobrażali sobie jego służbę Kościołowi i światu, świadczy list pewnej dziewczynki, który papież zacytował podczas audiencji ogólnej pięć miesięcy po zamachu w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Drogi Ojcze Święty, życzę Ci, abyś szybko wyzdrowiał i mógł wrócić do czytania Ewangelii i Słowa Bożego. Wiem, że przebaczyłeś człowiekowi, który cię zranił. I ja też chcę przebaczyć tym, co na mnie skarżą i którzy mnie biją. Spraw, abym zawsze była grzeczna i żeby wszędzie panował pokój.